Zastanawiałem się ostatnio, skąd w polskim życiu politycznym tak czynny i wciąż istotny udział ludzi dawnych PRL-owskich służb. Zastanawiałem się nad tym przy okazji tego, co się działo przed manifestacjami 13 grudnia, w trakcie tych manifestacji i co będzie się działo po nich. W momencie, kiedy dochodzi do jakichś krytycznych wydarzeń w Polsce, natychmiast ujawniają się dawni ubecy, ich agentura i mnóstwo obrońców starego systemu. Gdyby się przyglądać różnym deklaracjom kodowskim, samej obecności pułkownika Adama Mazguły w tym, co się dzieje ostatnio, ale także natychmiastowych reakcjach takich ludzi jak Marek Dukaczewski, Gromosław Czempiński, inni oficerowie dawnych służb cywilnych i wojskowych, można by zwątpić, czy życie polityczne w Polsce jest suwerenne i wolne od wpływu tamtych ludzi. Postawiłbym tezę, że nie jest wolne i że ten układ służb tajnych wywodzących się z PRL-u wciąż jest aktywny i wciąż bardzo mocno decyduje o tym, co się dzieje. Decyduje w sprawach doraźnych, takich jak próba przywrócenia sprawiedliwości w kwestii emerytur i rent dawnych ubeków, bo przecież nikt im tych rent i emerytur nie zabiera, tylko obniża do jakiegoś poziomu sprawiedliwego. I wówczas oni uruchamiają ogromną machinę protestów społecznych, za którymi kryją się te ich interesy. Tak jakby działali w imię szerszych interesów, a de facto bronią tylko swojego stanu posiadania i swoich wpływów. Skądinąd nie sądzę, żeby ci najważniejsi ubecy z dawnych czasów, także część z tych, która przeszła do III Rzeczypospolitej, cierpiała biedę, ponieważ interesy, jakie robiło się w oparciu o fundusze choćby FOZZ-u, czy fundusze operacyjne tych służb, pokazują, że wiele pieniędzy to oni sobie gdzieś na boku zarobili, powpłacali na różne konta i mogą z nich swobodnie dzisiaj żyć, szczególnie ci najważniejsi, a poza tym przez całą prawie trzecią Rzeczpospolitą robili różne interesy. Podejrzenie moje jest takie, że wciąż byli ubecy, ich agentura najbardziej wpływowa, w tym ta ukrywana jeszcze wciąż poprzez brak dostępu do zbioru zastrzeżonego, to się zmienia, ale zmienia się powoli, powoduje, że ci ludzie mają wpływ na polskie życie polityczne i to w takim stopniu, że są w stanie tworzyć partie, że są w stanie wpływać na to, co te partie robią i nie tylko partie, także coś, co się nazywa ruchami społecznymi i są w stanie kształtować nastroje społeczne w Polsce. Jestem całkiem w stanie sobie wyobrazić, że jeśli te służby działają na przykład w porozumieniu z kolegami z innych służb, z dawnego systemu komunistycznego na przykład, gdyby mieli złą wolę i jakieś pretensje do obecnej władzy, czy w ogóle do tego, co się dzieje w III Rzeczpospolitej, mogliby być znakomitym narzędziem w wojnie hybrydowej z Polską współcześnie. Nie mam żadnych dowodów na to, że są takim narzędziem, natomiast jest wiele przesłanek pośrednich pokazujących, że te służby działają wbrew polskiemu interesowi. Oczywiście żadnej dekomunizacji obecnie się nie zrobi. Natomiast kontrwywiad wciąż powinien patrzeć tym ludziom na ręce, bo nawet jeśli nie służą oni obcym mocarstwom czy obcym państwom, to działają na szkodę Polski, działają przeciwko temu, żeby normalnie rzeczy się w Polsce działy, żeby nie było inspirowanych zamieszek, o które łatwo tym ludziom jako specjalistom od mącenia, od dezinformacji, od robienia zamętu.